Cześć siemanko, z tej strony Pan Wojtek, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Pokémon Duel na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie opening boosterów. Mam nadzieję, że uda się jakieś E X-y fajne dropnąć. Zaczniemy oczywiście od pozdrowień. Ponieważ pod ostatnim filmem jest lekko ponad pięćset łapek w górę, to pozdrowię dwie osoby wybrane z komentarzy pod ostatnim filmem. A mianowicie Adrian oraz Wiktor Smełsz. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania moich pozostałych materiałów. A jeśli Ty chcesz być pozdrowiony na moim kolejnym filmie, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i daj mi o tym znać w komentarzu, a każdemu takiemu komentarzowi przypnę serce, no i wybiorę tyle osób, ile będzie łapek w górę do pozdrowień w kolejnym filmie. A teraz już zapraszam Was na materiał. Mam nadzieję, że ta koszulka przyniesie mi szczęście i w tym odcinku będą same super dropy. Zaczynamy, jak widzicie, tutaj od trzech Rainbow Boosterów. To są najlepsze boostery, które można zdobyć za darmo poprzez właśnie walkę P V P. No i jeśli mamy jeden slot wolny, to możemy zdobyć kolejne, no i jeden otwiera się chyba dwadzieścia cztery godziny, tak. dwadzieścia cztery godziny, jeśli nie przyspieszymy go rubinami, a tego nie warto robić. No więc od tych openingów zaczniemy sobie. Pierwszy Rainbow Booster. Uwaga. Tutaj jest gwarantowany R lub E X. Miał, jest to słaby drop. Ivysaur, Bidoof i Ingot Uncommon i jeszcze Rare Metal Common. Ivysaur nie jest złym dropem, bo są to niezłe Pokémony, a zawsze chain level można będzie zwiększyć. E, także lecimy dalej. Miałem nadzieję, że chociaż z jednego E X wypadnie, no śmiało, chociaż może z tego, no. Chyba znowu R K, tak. Co to jest? Gothitelle. Gothitelle. Nie znam tego Pokemona, nie widziałem go nigdy w akcji w tej, w tej grze, więc zobaczymy, co daje. Graveler, Shinx, Ingot R, czyli piętnaście tysięcy chyba, Golda, Cube Common. Drugi booster za nami. Ostatni booster Rainbow. Później zabierzemy się za płatne boostery, za rubiny oraz, no i chociaż jeden nie, znowu R. Sylveon, czyli ewolucja Eevee. Mm, chyba jest Sylveon nie jest zbyt ym, mocnym Pokemonem, właśnie zbyt mocną figurką w Pokémon Duel, ale zobaczymy. Skorupi. O kurczę, nie widziałem jeszcze tego Pokemona, zobaczymy, ale raczej nie jest jakimś też koksem, skoro go nie widziałem, prawda? Mamy jeszcze Locked Boostera, czyli za dziesięć jakby takich fragmentów klucza, czy kluczy. Możemy otworzyć skrzynkę raz na dzień poprzez właśnie zdobywanie tych fragmentów klucza w walkach P V P, ale o tym pewnie wiecie, Bidoof. Staraptor, całkiem spoko Pokémon, Cube Uncommon, ale raczej nie będę go używał. Przejdziemy jeszcze do dziennych misji. Tutaj wykonałem trzy e, dzienne misje i mogę odebrać z nich teraz nagrody. E, tutaj wygrałem jeden mecz ligowy, jeden, jeden quest bez użycia A I ticketa, tak? E, i dwa e, Future Duele obejrzałem, czyli takie pojedynki jakby najlepszych graczy o najwyższym rankingu w tej grze. No i z tego możemy dostać tam rubiny, różne booster tickety i tak dalej. Zobaczymy, co nam, co nam się trafi z pierwszego. Uwaga, raczej zawsze jest jedno koło fortuny, tak jakby, o właśnie, końcy.
To samo co ze Special Missions, no końce tak średnio, szczerze mówiąc, bo końców mam sporo. Kolejne końcy, wow, fatalna sprawa. To może tutaj będzie to koło fortuny? Tak, nie. Wydawało mi się, że będzie, bo takie otwieranie, ale dziesięć gemów nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle, może być. Szkoda tylko, że tych, tych końców tyle, czyli koło fortuny nie zawsze musi być. Wydawało mi się, że zawsze. No nic, dobra. Przechodzimy sobie do boosterów teraz już płatnych, a więc tak, skorzystamy sobie z oferty boostera tego, którego już raz korzystałem, a właściwie to chyba dwa razy. sześć, sześć boosterków za trzysta rubinów, w tym jeden gwarantowany E X. Tu jeszcze mamy taki mm, specjalny teraz za pięćset, gdzie mamy jednego E X-a także, ale no umówmy się, raczej to się nie opłaca, no bo tu mamy taniej też jednego E X-a gwarantowanego i jakoś tak jak patrzę po figurkach, to jakiegoś jakiejś wielkiej różnicy nie ma, więc otworzymy sobie ten boosterek. To będzie kolejny mój E X. Na razie mam trzy E X. Jednego nie widzieliście, to Manaphy, ale Manaphiego na razie nie używam, bo trzeba mieć wodne Pokemony, to jest taka strategia jakby z wodnymi Pokemonami. Może kiedyś nagram o tym odcinek, zobaczymy. Dobra, lecimy. Fajnie, bo gdyby, gdyby był więcej niż jeden E X, tu mamy chyba R Pokemona, bo taka poświata. Tak jest, Whimsicott. Miałem go na starym koncie, ale nie używałem. Dobra, tutaj mamy Uncommon Pokemona. No może Shuppet, nie obraziłbym się. Nie, to jest Pokemon R, to jest Lapras. Wow. Wow, wow. Czemu poświata była taka niebieska? Coś się zbagowało? Okej, tu jest chyba E X. Nie. <laughs> Ale Sala, Salamence też jest spoko, też jest spoko. Nie potrafię odróżnić tych poświat. Wiem, że mi piszecie, że Wojtek, ta poświata się różni i tak dalej i łatwo to odróżnić, jaki się pojawi. No teraz będzie Uncommon, tak? Musi być Uncommon, no bo była niebieska. Jest Shuppet, dobra. Uncommon Shuppet może być. Do, do chain, do chain level to już mój chyba trzeci, trzeci Shuppet, tak? Trzeci Shuppet. Dobra, no ale musi w końcu być E X, tak? Czyli będzie tylko jeden, niestety. Będzie tylko jeden E X. Mamy jeszcze Druddigona. To jest też fajny Pokémon. Naprawdę te smoki są fajnymi Pokémonami. No i to już musi być E X. Tu musi być już E X. I co my tu mamy? Chestnut. Grałem przeciwko niemu i powiem wam, że jakiś, jakoś bardzo zadowolony nie jestem. Co mamy tutaj jeszcze? Hard Jump. O, to bardzo dobrze, bo to go lubię używać, a nie miałem drugiej karty. Confuse Hell to już to nieważne i Awakening. Dobra. Czyli co, spadamy na razie. I otworzymy sobie jeszcze boosterki za, za tikety. Czyli lecimy. Od razu, tak jest, lecimy ostro. dziewiętnaście mamy ticketów. Dostajemy sporo tego materiału. Mam teraz tysiąc osiemset pięćdziesiąt, chyba się dostaje pięćdziesiąt za jednego, czyli dostanę pięćset. No dziewięćset chyba, tego co liczę, dziewięćset pięćdziesiąt, tak? Dobra, liczmy na jakiegoś E X-a chociaż jednego.
Tu mamy chyba Pinsir R. Hmm, Pinsir nie jest jakimś super Pokemonem. Dobra, materiał. Jeszcze raz, tak jest. Jest, jest, jest. Wiem, że nie mam miejsca na figurki, ale później sobie zrobię porządek najwyżej po prostu. E, jak już, mm, jak już będę <clears throat> e, już po, na, po nagrywaniu, bo teraz no, szkoda na, na to po prostu czasu. Otwórzmy sobie wszystko, zobaczymy, co nam się trafi. Uncommon Pokémon, tak jest. Braixen. Hmm, nie widziałem go chyba w grze, więc raczej nic, niczym specjalnym też, nic specjalnego też sobą nie reprezentuje. No jeszcze chociaż jeden E X z tych siedemnastu ticket boosterów by się trafił, to naprawdę byłbym szczęśliwy. Wcale jakaś taka szansa mała nie jest, chyba jest około, chyba jest dziesięć procent na to, że się trafi E X. Czyli teoretycznie powinienem trafić tak około dwóch, prawda? Mamy Uncommon Phantump. Nie wiem, co to za Pokémon, jakiś duch chyba, tak? Dobra, jeszcze raz. No proszę, proszę, jeszcze szesnaście mamy razy. Naprawdę sporo, sporo tych <laughs> boosterów sobie otworzę. No chciałbym mieć w końcu lepszy skład. Ranking mam całkiem, całkiem przyzwoity. E, tam prawie chyba dwa i pół tysiąca, czy nawet mam dwa i pół tysiąca. O, Cyndaquil. W sumie nawet spoko Cyndaquil. No ale oczywiście <laughs> mógłby być R lub E X, prawda? Byłoby lepiej zdecydowanie. Tak, tak, jeszcze raz, jeszcze raz. Lecimy dalej. No bo tak naprawdę gram z prze-, przeciwnikami, którzy mają same E X-y praktycznie. A ja gram, e, tylko dwoma E X-ami, więc no może tego Chesnauta będę używał. Torchic. Znowu ognisty Pokémon starter. Again. Yes. I Torchic w sumie nie jest taki zły. Nie jest zły Torchic. Może, może będzie używany kiedyś, zobaczymy. Na razie trzeba by było go na pewno ulepszyć, jakiś tam chain level mu zwiększyć. Kurczę, znowu chyba uncommon. Dlaczego tak dużo tych uncommonów? Chociaż rare'y by, by mogły być. Caterpie, Boże. Hmm. Słabiutko. Jeszcze raz, tak. Caterpie ma tylko jeden ruchu, bo on ma bardzo małe pra-, małą szansę na to, że zostanie pokonany. Podobnie jak Whittley, tak po prostu są takimi Pokemonami, które stoją i ciężko jest je, e, pokonać i wyrzucić, tak? Torchic, drugi Torchic. Okej, spoko. Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Fajnie, że same, że same uncommony, bardzo tak, bardzo fajnie, bardzo fajnie, dziękuję. Dziękuję bardzo za fajne dropy. Kolejny opening chyba będę musiał wykonać z kimś, czy to z Pikachu, czy, czy, czy z kimś, z kimś innym. No nie, znowu uncommon, Boże. Nincada, no dobra, on jest chyba spoko akurat. Jego, tego, tego Pokemona widziałem w akcji, on jest jakimś takim spoko w miarę tankiem. Może, może byłby warty używania, zobaczymy. Lecimy dalej póki co.
Pach, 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 pach. O! I mamy chyba R K albo E X-a. Nie wiem, czy to nie jest E X, słuchajcie. Tak! Tak, to Ho-Oh! Jest! Jest Ho-Oh! Jest! W końcu E X <laughs> z booster ticketa normalnego. Nareszcie, nareszcie trochę, trochę szczęścia po naszej stronie. No i chyba Ho-Oha będę używał, szczerze mówiąc. Super, super. <laughs> Nareszcie coś fajnego. Ho-Oh jest całkiem fajnym Pokemonem. Może wolałbym Articuno, ale Ho-Oh też jest spoko. Mam Zapdosa, mojego ulubionego już ptaka, więc nie jest źle. Magby. Wow. Nawet nie wiedziałem, że Magby jest w tej grze, szczerze mówiąc. <laughs> No ale dobra. Mamy dużo nowych figurek. Prawie wszystkie z-, już będę miał chyba zdobyte. Co najmniej raz. Dobra, lecimy dalej sobie. Jak już się raz trafił, to może się jeszcze raz trafi jakiś X. No nie, no mamy znowu Uncommona. Metapod. <laughs> Będę miał do ewolucji z, Kater-, z Caterpiego, jeśli Caterpie w ogóle kogoś pokona w walce, to jest chyba raczej niemożliwe. Ojejku, jejku. Dobra, jeszcze zostało nam osiem. No zobaczymy, no może jeszcze jeden E X się trafi. Prawdopodobieństwo jest spore przy, przy openingu aż ośmiu. No i znowu Uncommon. Niebieska poświata, a nie! Słuchajcie, zmieniła się w żółtą, złotą, czyli R Munchlax. Munchlax, baby Pokémon Snorlaxa, no proszę. Snorlaxa nie mam, miałem na starym koncie, ale jako że jest R, to może, może coś tam ciekawego nam sobą będzie prezentował, zobaczymy. Na razie nie sprawdzamy, otwieramy dalej, no może jeszcze się zmieni w złotą poświatę? Nie, to będzie Uncommon. I Caterpie, drugi Caterpie dzisiaj, ja pierdzielę. <laughs> Nie chcę grać Caterpie w składzie. Co prawda jest dużo taktyki, strategii w tej, w tej grze, jeszcze sześć, sześć ticket boosterów, ale no nie Caterpie, nie, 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 nie. Lecimy dalej, no szybciutko grał. Otwieraj kolejne boostery. Ciach. O, wow, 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 to może być X, to może być X. To jest chyba X, słuchajcie, to jest chyba X. To jest, tak! To jest Entei! Wow, drugi X. W sumie trzeci dzisiaj. Ja pierdykam, ale opening. Nie spodziewałem się, że to aż trafię. Jeszcze Entei jest chyba naprawdę potężny, wiecie? Wydaje mi się, że Entei jest potężny. Ma sto dwadzieścia obrażeń. Hmm. Może przejść podpalonego Pokemona. sto dwadzieścia obrażeń i podpala przeciwnika, jeśli oczywiście zginie, tak? Tym atakiem. Stomp. Fierce Roar, co to znaczy? Co daje? Switches the battle opponent with an opposing Pokemon. Jak to the battle opponent. A, no czyli takie w sumie tam nic, nic wielkiego nie działa, po prostu z-, e, zmienia Pokemony, tak? Dobra, lecimy dalej, ale super, super, kolejny E X i całkiem przyzwoity Entei, ja bardzo lubię tego Pokemona. Dobra, lecimy, lecimy.
Ajajaj, tym razem niebieska poświata. Czyli Uncommon Pokémon Magby. Drugi Magby dzisiaj. <laughs> No spoko, spoko. Jeszcze raz, tak, jeszcze cztery boostery. Dużo tego materiału zdobędę i być może, kurczę, zużyję sobie na jakiegoś Pokemona. Bo jeśli się wbierze E X-a, to chain level mu rośnie. Wystarczy, że, poś-, że poświęcimy tylko jednego E X-a danego typu. Powiedzmy, mamy dwa, za-, dwa Zapdosy, mamy już tego Pokémon Brexem, drugie, drugie, e, trafione dzisiaj z tego też z boostera. Em, jeśli na przykład mamy dwa Zapdosy i poświęcimy jednego Zapdosa, żeby tego pier-, żeby tego pierwszego ulepszyć, to wystarczy tylko poświęcenie, poświęcić jeden, jedną figurkę E X, żeby zwiększyć chain level o jeden. Tak jak na przykład przy Rare to jest chyba, są chyba trzy figurki, przy Uncommon to jest dziewięć figurek, a przy Common to jest trzydzieści figurek. Także E X jest bardzo łatwo wzmacniać, jeśli chodzi o to, o to chodzi, no tylko czasami się warto zastanowić, czy nie lepiej mieć dwa Zapdosy do walki, prawda? E, no bo czasami to jest lepsza opcja. Dobra, liczmy, że chociaż jeszcze jeden, jeszcze jedną złotą poświatę zobaczę, no ale no mamy Uncommona. Butterfree. No to mamy Caterpie, Metapoda i Butterfree w jednym, w jednym openingu, no super po prostu. <laughs> Pewnie to rozważę, czy by się nie op-, nie opłaciło może tam, nie wiem, zagrać ew-, ewolu-, ewolucję tych Pokemonów. Na przykład mam Larvitara i Tyranitara. Pupitar by mi się przydał. Em, wtedy mógłbym sobie, e, zewoluować właśnie Larvitara w Pupitara i potem w Tyrka. Tyrek jest całkiem silny w tej grze. No, znowu drugi Phantump. To nas nie interesuje. No i ostatni ticket dzisiaj. Ostatni ticket. Trzymamy kciuki, żeby to było coś fajnego jeszcze, ale naprawdę już jestem zadowolony. Były fajne dropy, naprawdę fajne, fajne dropy. No i mamy niebieską poświatę i to jest Uncommon Pokémon Ayaki. Znowu ten sam Skorupi. Ojejku, jejku, jejku. No dobra. Back. Nie, za rubiny nie będę kupował. Rubiny zbieramy, żeby sobie kupić z gwarantowanym E X-em za trzysta rubinów kolejnym booster. A więc cóż, jeśli chodzi o opening, to tyle. E, przebiorę pewnie Pokemony, jak będzie wyglądał mój najnowszy deck, to wam może jeszcze zaraz pokażę. Mam, mam jak widzicie, najwyższą ligę, dwa i pół tysiąca niecałe rankingu. Może to szału nie robi. Najwyższy ranking, jaki miałem, zaraz wam pokażę, czy tutaj jest powinien to być chyba napisane. Nie, nie ma. W każdym razie, jak widzicie, to jest Master, ta najwyższa liga, dwa tysiące trzysta rankingu już jest ta najwyższa liga. No ja tam no, mam ten ranking przekroczony sporo, no ale ludzie mają już po nawet trzy tysiące trzysta rankingu, więc wcale nie jestem jakimś koksem w tą gierkę, tym bardziej, że moje Pokémony, no zobaczcie, grałem Poliwagiem. Yy, jeśli chodzi O Szapeta, no to wiadomo, że jaki, jaki, jaki to jest Pokémon. E, po prostu prze, może przeskoczyć e, Pokémony i dzięki temu ma, jeżeli ma jeszcze trzy ruchu i ma specjalną umiejętność, może tak naprawdę przy odrobinie szczęścia, no przy ogromnym szczęściu, możemy wygrać w trzech ruchach e, grę. Z, prze, z przeciwnikiem najlepiej jeśli zaczynamy, bo wtedy jeśli nie zaczynamy, to może być ciężko. No i Kirlia i Y, Y Brawa, no to tak trochę na siłę są. Bo nie mam, znaczy Gardevoira nie mam, ale mam Flygona, więc e, moja ta e, Y Brawa ewoluuje we Flygona czasami, no i jest to też jakiś tam ciekawy Pokémon, bo tak, tak samo jak Kirli nie można go przeskoczyć, jeśli się jest jakimś tam duchem, czy właśnie typ Pokémon typu Szapet nie może ich przeskoczyć. W sumie mam tutaj nie lada problem, jeśli chodzi o te figurki, powiem wam, że nie mam w ogóle miejsca tak naprawdę <laughs> na te figurki, będę musiał jakoś coś tam pokombinować, ale zauważyłem, że mam dużo wodnych Pokémonów fajnych i być może coś będziemy kombinować z Manafim, jakąś taktykę, zobaczymy. Następny odcinek w, ka w każdym razie z Pokémon Duel być może pojawi się już nie z openingu, tylko właśnie z jakiejś gry, czy może z meczy e, rankingowych. No zobaczymy, dajcie znać w komentarzach, co byście jeszcze chcieli zobaczyć z Pokémon Duel, jakiego typu filmy. Jeśli wam się podobało, to łapeczka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, to samo jeśli chcecie być pozdrowieni. No i dajcie o tym znać w komentarzu, to wtedy przypnę wam serce, no i wybiorę tyle osób do pozdrowień, ile będzie łapek w górę. Zapraszam do grupy i na fanpage, linki w opisie. No i co, dziękuję za oglądanie do końca. Trzymajcie się, do następnego razu, na razie, cześć!